Cześć, nazywam się Krzysztof Krauze i od ponad szesnastu lat zajmuję się profesjonalną hodowlą pytonów królewskich pod nazwą Pythons Passion. Pewnie wiele osób już mnie zna, bo też prowadzę swój kanał na Facebooku i na Instagramie, w którym się troszeczkę udzielam. Pod namową niektórych postanowiłem też otworzyć kanał na YouTubie, chociaż jak zawsze podkreślałem, nigdy nie chcę i nie będę YouTuberem. Pewnie mi potem to wypomnicie. Ale to nie o to w tym chodzi. Chciałbym się na tym kanale z Wami dzielić wiedzą, którą posiadam od ponad dwudziestu lat, bo od ponad dwudziestu lat zajmuję się w ogóle wężami. Chciałbym też pokazywać Wam, co się aktualnie dzieje na hodowli. Myślałem też o filmikach z cięć, bo też wiele osób to interesuje, jak to wygląda, nad jakimi projektami aktualnie pracuję. To jest fajna samiczka, tak teraz odbiegnę od tematu. G H I Fire Post Head Clown, chociaż według mnie jest i ma tego Head Clowna, ale to się okaże wkrótce, a jeżeli będzie miała, to może nagram o tym filmik. I też chciałbym, żeby ten mój kanał, czy też profil, bardziej chyba kanał, był naprawdę naturalny, taki jakim jestem osobiście. Nie chcę żadnych robić cięć. Jeżeli się pomylę, to sorry, bo też staram się te filmiki nagrywać bez żadnych cięć. Chcę, tak jak podkreśliłem, żeby to było totalnie naturalne. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to. Może nie będą te filmiki tak bardzo często dawane jak na Instagramie czy na Facebooku, ale na pewno będę wrzucał tam jakieś shorty, które pojawiają się na Instagramie czy też Facebooku. A takie dłuższe filmiki, no to myślę, że co jakiś czas będę robił. Mam też taki pomysł, żeby zobaczę, czy w ogóle to wypali, żeby raz w miesiącu nagrać taki filmik pod tytułem Co się dzieje na hodowli i na przykład styczeń, luty, marzec, kwiecień i tak dalej. Zobaczymy, czy Wam się to będzie podobać, zobaczymy, czy będę miał na to materiał, bo też wiecie, nagrywać, żeby nagrywać, to też jest bez sensu, więc chciałbym mieć jakiś materiał do tego, żeby nagrać. No, a tak wygląda moja hodowla. Yy, pokażę w ogóle Wam za jakiś czas moją hodowlę, jak wygląda moja hodowla, może jakimi narzędziami pracuję i tak dalej. Yy, pewnie będziecie chcieli też oglądać węże, bo jednak po to tu jestem. Ale to wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jestem nowy, więc nie wiem, tam subskrybujcie sobie jakieś tam dzwoneczki, dawajcie, polubcie mój profil, kanał i trzymajcie się. Miłego. Trzymajcie się jeszcze raz. Hej.